Witajcie! Dziś przedstawiam Wam wzór na szydełkową serwetkę okrągłą. Obecnie ta moja jest nierozprasowywana, nierozpinana i ma około siedemnastu centymetrów średnicy. Zostawiłam ją tak, by zobaczyć, jak się ułoży parę dni po wykonaniu i widać, że potrzeba jej chociaż trochę rozprasowania, żeby lepiej się prezentowała. Wtedy też troszkę się na pewno powiększy. Jest to serwetka okrągła, którą wykonałam kordonkiem Maxi, kordonek ze stuprocentowej bawełny. Kolor taki, powiedziałabym, <laughs> brudny niebieski i do tego szydełko jeden i pięć milimetra. Taki sam kordonek mam uszykowany, żeby razem z Wami przerobić ten właśnie wzór. Zaczynamy od wykonania oczka początkowego. sześć oczek łańcuszka. Zamykamy oczkiem ścisłym w okrąg i przechodzimy do rzędu pierwszego. Tutaj pamiętajcie, żeby wszywać tą naszą początkową nitkę, dzięki czemu nie będziecie musieli jej później przeszywać e, igłą, tylko od razu e, będzie ona już do ucięcia. Rząd pierwszy zaczynamy od wykonania trzech oczek łańcuszka, a następnie będziemy wykonywać słupki pojedyncze. W całym rzędzie musimy mieć łącznie dwadzieścia słupków pojedynczych, czyli pierwszy mamy, te trzy oczka łańcuszka nam zastępują nasz pierwszy słupek, więc jeszcze pozostało nam do wykonania dziewiętnaście słupków pojedynczych. Po wykonaniu dwudziestu słupków pojedynczych łączymy oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. Przechodzimy do rzędu drugiego, który rozpoczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka.
Następnie jeden słupek z tych dwudziestu z poprzedniego rzędu pomijamy, a na kolejnym wykonujemy dwa słupki pojedyncze łączone dołem, czyli dwa słupki pojedyncze wykonywane w tym jednym słupku. Następnie dwa oczka łańcuszka, jeden słupek pomijamy, a na drugim wykonujemy dwa słupki pojedyncze. I znów dwa oczka łańcuszka, jeden słupek pomijamy, a na drugim wykonujemy kolejne dwa słupki pojedyncze. I tak przerabiamy do końca rzędu. Po wykonaniu dziewięciu par słupków doszłam do fragmentu, gdzie mamy ten nasz łańcuszek początkowy, więc wykonuję dwa oczka łańcuszka na łuku i w tym samym słupku, od którego zaczynamy naszą robótkę, musimy wykonać jeszcze jeden słupek pojedynczy. Następnie łączymy oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem początkowego łańcuszka. By rozpocząć kolejny rząd, przechodzę oczkiem ścisłym na łuk i wykonuję pięć oczek łańcuszka. Następnie wykonuję również na łuku słupek pojedynczy, ale tutaj wykonuję go przed tą kolejną parą słupków. Następnie słupek na słupku, słupek na kolejnym słupku i słupek na łuku zaraz za tą naszą parą słupków. Mamy takie cztery słupki wykonywane, że tak powiem, obok siebie, bo dwa z nich są na łukach, a dwa z nich są na słupkach. Następnie dwa oczka łańcuszka. Przechodzę do kolejnej pary naszych słupków i powtarzam to, co mamy tutaj. Czyli najpierw słupek na łuku, później słupek na słupku, słupek na kolejnym słupku i słupek na łuku. Dwa oczka łańcuszka i kolejna para, więc kolejna grupa słupków u nas. Słupek na łuku, słupek na słupku, słupek na słupku i słupek na łuku. I tak powtarzamy to aż do zakończenia naszego rzędu.
Oczywiście na ostatnim fragmencie wykonujemy słupki tak samo, tylko pierwszy nasz słupek, czy tam ostatni z grupy, w zależności od której strony się patrzy, wykonywany tutaj na tym łuku jest już zrobiony, bo powstał z tych naszych pierwszych początkowych oczek łańcuszka, więc tu wykonujemy tylko trzy i łączymy oczkiem ścisłym w trzecim oczku początkowego łańcuszka. Przechodzimy teraz do rzędu kolejnego. W następnych rzędach będziemy wykonywali również słupki i oczka na łukach, tylko będą one się różniły ilością. Więc zaczynamy tak samo. Przechodzimy oczkiem ścisłym na, <clears throat> na łuk i tutaj rozpoczynamy od wykonania znów pięciu oczek łańcuszka i przechodzimy na naszą pierwszą grupę czterech słupków z rzędu poprzedniego. Teraz będziemy wykonywać sześć słupków, czyli pierwszy słupek będzie na łuku, cztery następne słupki będą na czterech słupkach z rzędu poprzedniego i ostatni słupek będzie na łuku. I tym sposobem mamy zrobione sześć słupków. I znów dwa oczka łańcuszka, kolejna grupa słupków i kolejne sześć słupków w tym rzędzie. Pierwszy na łuku, kolejne cztery na słupkach i ostatni na łuku. Jeżeli jest to dla Was za szybkie tempo wykonywania, albo jeżeli za wolne, bo też tak się może zdarzyć, to pamiętajcie o tym, że możecie zawsze w ustawieniach zmienić sobie prędkość odtwarzania filmu i dostosować go, że tak powiem, do siebie. Ten rząd przerabiamy do końca cały czas tak samo, czyli na każdej tej naszej grupie czterech słupków z rzędu poprzedniego wykonujemy łącznie sześć słupków, pamiętając, że pierwszy i ostatni wykonywany jest na łuku, a nie na słupkach. Zakończenie rzędu również jest identyczne, rozpoczęcie kolejnego rzędu jest również identyczne, a tak naprawdę dwa kolejne rzędy będziemy rozpoczynać identycznie, tylko zwiększać ilość wykonywanych słupków, bo na łukach cały czas będziemy mieli po dwa oczka łańcuszka, a na łukach w kolejnym rzędzie będzie, znaczy na tych grupach słupków w kolejnym rzędzie będzie zamiast sześciu to osiem słupków pojedynczych, a w jeszcze następnym dziesięć słupków pojedynczych. Na łuku dwa oczka. Cały czas przerabiamy tak samo, czyli w kolejnym rzędzie będziemy mieli sześć słupków wykonywanych na słupkach z rzędu poprzedniego, a dwa słupki wykonywane na naszych łukach. Więc myślę, że nie będziecie mieli żadnego problemu, żeby to sobie przerobić, te dwa rzędy, i wtedy spotkamy się w rzędzie, niech ja policzę. Teraz jesteśmy w czwartym, piąty, szósty przerobicie i spotkamy się w rzędzie siódmym, bo tam już ten łuk będzie wyglądał troszkę inaczej. Rząd szósty mamy już zakończony. W naszych elementach mamy po dziesięć słupków pojedynczych. Przechodzimy teraz do rzędu siódmego, w którym będziemy zmniejszać ilość słupków w naszych poszczególnych elementach. By rozpocząć ten rząd, musimy przejść na środek naszego łuku, więc wykonuję jedno oczko ścisłe na oczku i drugie już bezpośrednio na środku naszego łuku składającego się z dwóch oczek łańcuszka. Następnie wykonuję pięć oczek łańcuszka i przechodzę na naszą grupę dziesięciu słupków, na których w tym rzędzie będę wykonywać osiem. Czyli pierwszy i ostatni słupek pomijamy, a pozostało, na pozostałych ośmiu wykonujemy osiem słupków pojedynczych. Następnie dwa oczka łańcuszka i słupek na środku łuku z dwóch oczek łańcuszka z rzędu poprzedniego. Dwa oczka łańcuszka, przechodzę na kolejną grupę dziesięciu słupków z rzędu poprzedniego i znów pomijam pierwszy słupek, od drugiego zaczynam wykonywanie ośmiu słupków pojedynczych.
Ostatni słupek zostawiam bez przerabiania, dwa oczka łańcuszka, słupek na środku łuku, dwa oczka łańcuszka i czas na kolejny element, czyli kolejna grupa, kolejną grupę dziesięciu słupków z rzędu poprzedniego, gdzie znów wykonujemy osiem. I tak przerabiamy praktycznie do zakończenia naszego rzędu. Łączenie rzędu będzie troszkę inne niż w rzędach poprzednich, więc już to przerabiam i Wam pokazuję. I zakończenie rzędu. Tutaj będziemy wykonywać półsłupek nawijany, więc robię narzut na szydełko. Wkuwam się w trzecie oczko początkowego łańcuszka. Robię narzut, przeciągam przez to oczko i mam trzy pętelki na szydełku. Robię narzut i przeciągam przez wszystkie trzy. Dzięki temu jesteśmy mniej więcej na środku kolejnego łuku i możemy od razu przejść bez oczek ścisłych do kolejnego rzędu, w którym wykonuję pięć oczek łańcuszka. Następnie przechodzę na nasz drugi łuk, wykonuję słupek pojedynczy, dwa oczka łańcuszka, przechodzimy na grupę ośmiu słupków z poprzedniego rzędu i tym razem wykonujemy tutaj sześć słupków, czyli znów pomijamy pierwszy i ostatni słupek w, z rzędu poprzedniego. Następnie jesteśmy na łuku, więc dwa, coś mi uciekło, dwa oczka łańcuszka, słupek na pierwszym łuku, kolejne dwa oczka łańcuszka, słupek na drugim łuku, dwa oczka łańcuszka. I znów na kolejnej grupie ośmiu słupków z rzędu poprzedniego wykonuję sześć słupków. Kolejny łuk i znów dwa oczka łańcuszka, słupek na pierwszym łuku, na środku pierwszego łuku dwa oczka łańcuszka, słupek na środku drugiego łuku, dwa oczka łańcuszka i kolejna grupa słupków. I tak przerabiamy aż do zakończenia rzędu.
I zakończenie rzędu znów wykonujemy tym półsłupkiem nawijanym, tak jak w rzędzie poprzednim. I przechodzimy do kolejnego rzędu. Tutaj będziemy wykonywać teraz na łukach trzy słupki, no bo ponieważ mamy, bo ponieważ <laughs> wykonywać trzy słupki, ponieważ mamy trzy łuki tutaj, więc zaczynamy od wykonania pięciu oczek łańcuszka, słupek na kolejnym łuku, dwa oczka łańcuszka, słupek na następnym łuku, dwa oczka łańcuszka. Znów ilość słupków na naszej grupie zmniejszamy o dwa, czyli w tym rzędzie będziemy robić cztery słupki pojedyncze. I łuk, więc dwa oczka łańcuszka, słupek na pierwszym łuku, dwa oczka łańcuszka, słupek na drugim łuku, dwa oczka łańcuszka, słupek na trzecim łuku, dwa oczka łańcuszka i kolejne cztery słupki. Zakończenie rzędu takie samo jak w przypadku rzędu poprzedniego. Następnie przechodzimy do rzędu kolejnego, gdzie wykonujemy cztery słupki na naszych łukach, ponieważ łuków mamy cztery, więc automatycznie nam się zwiększa. Pomiędzy słupkami dwa oczka łańcuszka, a na grupie słupków znów zmniejszamy ilość o dwa i wykonujemy zamiast czterech, tak jak w tym rzędzie, to tam wykonujemy dwa słupki e, pojedyncze. Przedostatni rząd naszej robótki, który zaczynamy również wykonując, wykonując pięć oczek łańcuszka i wykonujemy słupki pojedyncze na środku naszych łuków, a pomiędzy słupkami po dwa oczka łańcuszka. Tutaj przez cały rząd będziemy wykonywać już tylko i wyłącznie po jednym słupku, bo tutaj mamy na naszej grupie słupków już prawie, że tak powiem, skończony wzór. I tutaj wykonujemy słupek pojedynczy, ale on jest pomiędzy dwoma słupkami wykonywany.
Dwa oczka łańcuszka, kolejny łuk, kolejny słupek pojedynczy, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć słupków pojedynczych wykonywanych na łukach i jeden słupek pojedynczy wykonywany pomiędzy dwoma słupkami pojedynczymi z rzędu poprzedniego. Oczywiście cały czas pomiędzy każdym słupkiem dwa oczka łańcuszka. Na zakończenie rzędu tutaj już możemy zrobić takie standardowe, czyli dwa oczka łańcuszka i oczko ścisłe na trzecim oczku początkowego łańcuszka. I przechodzimy do ostatniego rzędu, który zaczynamy od wykonania oczka łańcuszka, który nam będzie zastępował nasz pierwszy półsłupek. Możemy również wykonać oprócz tego oczka po prostu półsłupek w tym miejscu zawsze. Moim zdaniem lepiej to wygląda, jak jest półsłupek, bo oczko bardzo się zlewa z łukiem, który zaraz będziemy tworzyć. Łuk wykonujemy z trzech oczek łańcuszka, a następnie na kolejnym słupku z rzędu poprzedniego wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek na kolejnym słupku. Trzy oczka łańcuszka, półsłupek na kolejnym słupku. I tak przerabiamy cały nasz rząd. Oczywiście zakończenie jest w naszym tym pierwszym półsłupku lub oczku, w zależności od tego, czy wykonywaliście ten pierwszy półsłupek, tak jak ja. A tu tutaj kończymy oczkiem ścisłym, wyciągamy sobie większy kawałek nitki i wszywamy w naszą robótkę. Ok, na dziś to tyle. Jeśli Wam się podobało, to dawajcie znać i dzięki za oglądanie.